Czytanie z Księgi Powtórzonego Prawa. Mojżesz mówił do ludu: Ty jesteś narodem poświęconym Twojemu Panu Bogu. Ciebie wybrał Twój Pan Bóg, byś spośród wszystkich narodów, które są na powierzchni ziemi, ziemi, był ludem będącym Jego szczególną własnością. Pan wybrał was i znalazł upodobanie w was nie dlatego, że liczebnie przewyższacie wszystkie narody, gdyż ze wszystkich narodów jesteście najmniejszym, lecz dlatego, że Pan was umiłował. Chce On wam dochować przysięgi danej waszym przodkom. Wyprowadził was mocną ręką i wybawił was z domu niewoli z ręki Faraona, króla egipskiego. Uznaj więc, że Pan, Twój Bóg, jest Bogiem, Bogiem wiernym, zachowującym przymierze i miłość do tysiącznego pokolenia względem tych, którzy Go kochają i strzegą Jego praw, lecz który odpłaca każdemu z nienawidzących Go, niszcząc go. Nie pozostawia bezkarnie tego, kto Go nienawidzi, odpłacając jemu samemu. Strzeż przeto poleceń, praw i nakazów, które ja Tobie polecam dzisiaj pełnić. Oto Słowo Boże.
Bóg jest łaskawy dla swoich czcicieli. Bóg jest łaskawy dla swoich czcicieli. Błogosław duszo moja Pana i wszystko, co jest we mnie, święte imię Jego. Błogosław duszo moja Pana i nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach. Bóg jest łaskawy dla swoich czcicieli. On odpuszcza wszystkie twoje winy i leczy wszystkie choroby. On twoje życie ratuje od zguby, obdarza cię łaską i zmiłowaniem. Bóg jest łaskawy dla swoich czcicieli. Dzieła Pana są sprawiedliwe, wszystkich uciśnionych ma w swojej opiece. Drogi swoje objawił Mojżeszowi, swoje dzieła synom Izraela.
Bóg jest łaskawy dla swoich czcicieli. Miłosierny jest Pan i łaskawy, nieskory do gniewu i bardzo cierpliwy. Nie postępuje z nami według naszych grzechów, ani według win naszych nam nie odpłaca. Bóg jest łaskawy dla swoich czcicieli.
Czytanie z pierwszego listu świętego Jana Apostoła. Umiłowani, mi-, miłujmy się wzajemnie, ponieważ miłość jest z Boga, a każdy, kto miłuje, narodził się z Boga i zna Boga. Kto nie miłuje, nie zna Boga, bo Bóg jest miłością. W tym objawiła się miłość Boga ku nam, że zesłał Syna swego jednorodzonego na świat, abyśmy życie mieli dzięki Niemu. W tym przejawia się miłość, że my nie umiłowaliśmy Boga, ale On sam nas umiłował i posłał Syna swojego jako ofiarę przebłagalną za nasze grzechy. Umiłowani, jeśli Bóg tak nas umiłował, to i my winniśmy miłować się wzajemnie. Nikt nigdy Boga nie oglądał. Jeżeli miłujemy się wzajemnie, Bóg trwa w nas i miłość ku Niemu jest w nas doskonała. Poznajemy, że my trwamy w Nim, a On w nas, bo udzielił nam swego Ducha. My także widzieliśmy i świadczymy, że Ojciec zesłał Syna jako Zbawiciela świata. Jeśli kto wyznaje, że Jezus jest Synem Bożym, to Bóg trwa w nim, a On w Bogu. Myśmy poznali i uwierzyli miłości, jaką Bóg ku nam. Bóg jest miłością. Kto trwa w miłości, trwa w Bogu, a Bóg trwa w nim. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja. Weźcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. W owym czasie Jezus przemówił tymi słowami: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Wszystko przekazał mi Ojciec mój. Nikt też nie zna Syna, tylko Ojciec. Ani Ojca nikt nie zna, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Przyjdźcie do mnie, wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźmijcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem jarzmo moje jest słodkie, a moje brzemię lekkie. Oto słowo Pańskie. Chwała. Panie Jezu, dziś do nas mówisz. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. A pod to słowo wszyscy można by teraz podłożyć imienia. Imiona nas tutaj zgromadzonych. Każdego z nas znasz najlepiej, nawet lepiej niż my samych siebie znamy.
I znasz nasze troski. Wiesz, z jakimi tutaj przyszliśmy. Po cichu je zapewne już Tobie przedstawialiśmy, a może myśleliśmy już o nich idąc tutaj. Ty znasz, Ty znasz. Ale też dzisiaj nas chcesz zapytać, byśmy sobie też odpowiedzieli, a jakie jest źródło tych naszych zmartwień? Powiedziałeś, weźmijcie moje jarzmo na siebie, moje jarzmo. To znaczy, jeśli będziemy Twoje jarzmo, Twoje obowiązki realizować, nawet jeśli będą bardzo trudne, to Ty nas pokrzepisz, Ty dasz nam siły do realizacji. Ale jeśli to nie jest po Twojej woli, to wtedy możemy tego nie unieść. Tak ktoś powiedział, że rozwój jest bardzo trudny, bardzo trudny. Wymagania od siebie to coś bardzo trudnego, wielkiego, ale też brak rozwoju jest jeszcze bardziej bolesny. I my sobie czasami takie boleści na siebie sprowadzamy. Tak powiedziałeś w pierwszym czytaniu, że dobro przekazujemy naszym dzieciom, wnukom, tak. Bóg jest Bogiem wiernym, zachowującym przymierze i miłość do tysięcznego pokolenia względem tych, którzy Go kochają i strzegą Jego praw. A więc jeśli chcemy dobra dla naszych dzieci, wnuków, dla całej rodziny, to mamy strzec Twoich praw, mamy kochać i wtedy to przekażemy. Ale też możemy przekazać wcale nie to dobro. Nie czytamy, Bóg nie pozwala, nie pozostawia bezkarnie tego, kto go nienawidzi, odpłacając jemu samemu. Tak. I też możemy przekazać, przekazać nasze nieszczęścia wynikające z nieprzestrzegania przykazań.
A co jest kryterium, po czym możemy poznać, że przestrzegamy przykazań Twoich? Po czym? Powiada święty Jan Apostoł, umiłowani, miłujmy się wzajemnie, ponieważ miłość jest Boga. Tak, miłość wzajemna jest realizacją Twojego przykazania, ale też dodaje od razu apostoł, że miłość jest z Boga, a więc nie będziemy potrafili doskonale samych siebie kochać, kochać się wzajemnie, jeśli tej miłości od Ciebie, Panie Boże, nie przyjmiemy. Dlatego najpierw trzeba kochać Boga. Najpierw trzeba kochać Boga. I tak oto, Panie Jezu, w czasie tej dzisiejszej Eucharystii, jeśli nie przestrzegaliśmy przykazań, sprawialiśmy ból naszym bliskim, a przede wszystkim Tobie, przepraszamy Cię. I dziękujemy Ci za Twój przykład miłości, bo dzisiaj to uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa. To Ty nam powiedziałeś i pokazałeś, jak mamy kochać. Powiedziałeś i pokazałeś. I to jest Twoja miłość. I żebyśmy też, Panie Jezu, tak jak Ty, nie tylko potrafili mówić, kochajcie się, kochajcie się, ale żebyśmy potrafili tak jak Ty okazać to naszym życiem, nawet jeśli jest to trudne. I jeszcze do tego, żebyśmy potrafili tę miłość największą okazać, jaką jest przebaczenie, prośba o przebaczenie, tak jak Ty, Panie Jezu, z wysokości krzyża przebaczyłeś i prosiłeś swojego Ojca: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Tak niestety bywa, że i nasi bliźni, nasi bliźni nie zawsze, nie zawsze wiedzą, co czynią, jak wielki ból sprawiają swoim zachowaniem. I Panie Jezu, żebyśmy potrafili budzić sumienia, żeby wszyscy w Ciebie wywierzyli i odważnie wyznawali wiarę, którą teraz wypowiadamy. Panie Jezu, modlimy się za wszystkich ludzi, by poznali, jak wielka jest Twoja miłość i na nią odpowiadali swoją miłością. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się do serca Jezusowego za wszystkich ludzi, którzy ranią Jego. Ciebie prosimy.
Módlmy się za kapłanów, aby w sercu Jezusa znaleźli siły do głoszenia Twojej miłości, Panie. Ciebie prosimy.
Módlmy się do Najświętszego Serca Pana Jezusa w intencji tej mszy świętej za, święto, za świętej pamięci Mariannę Kelc z okazji pierwszej rocznicy mszy świętej, z okazji pierwszej rocznicy śmierci, o łaskę zbawienia wiecznego i radość życia wiecznego, a dla całej rodziny o Boże łaski. Ciebie prosimy.
Módlmy się w intencji Ojca Świętego o pokój na świecie, za prześladowanych, za wiarę, za naszą ojczyznę i dobry wybór prezydenta. Ciebie prosimy.
Módlmy się za siłę wiary. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkich obrońców praw życia, aby dobry Bóg pomnożył im wiary, nadziei i miłości i sensu w to, co robią. Ciebie prosimy.
Modlimy się o nawrócenie wszystkich grzeszników i niewierzących na jedyną i prawdziwą wiarę katolicką. Ciebie prosimy.
O Twoje, o Twoje miłosierdzie, Panie Boże, dla dusz w czyśćcu cierpiących. Ciebie prosimy.
Módlmy się o przymnożenie wiary dla naszej młodzieży. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkie dusze w czyśćcu cierpiące, ażeby Pan Bóg otworzył im niebo. Ciebie prosimy.
Módlmy się za dzieci, za nasze dzieci, za młodzież, aby pokochały i wielbiły serce Jezusa i Maryi. Ciebie prosimy.
Módlmy się o potrzebne łaski i światło Ducha Świętego dla księdza Henryka. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas.
Módlmy się za Jana Pawła drugiego. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy w Duchu Świętym za wstawiennictwem Matki Najświętszej przez Chrystusa Pana naszego.